Witam. Znowu zagrałem w jakiś <clears throat> horrorek. To będzie pewnie ostatni w tym roku, już mi starczy. Teraz wziąłem coś z lepszą grafiką. Też coś darmowe, nazywa się Deppart Prototype, ale prototyp to chyba jest w nazwie tu, a nie, że to jest prototyp. Nie wiem, zapowiada się strasznie, już muzyka jest straszna. No kurwa. Tak na darmową gierkę nie wygląda to źle. O Jezu, jest jakaś czułość duża. Okej, to masz ustawienie. O Jezu, nie ma jakiejś pauzy żadnej. Najgorzej. Dobra. Kurwa, jak jasno. No, mam nadzieję, że nie będzie to aż takie straszne. Może damy radę, no. Prezydenty jakoś grałem. A, jest sprint. Ale ja to się... Shoot? Tak. No, klamki żadnej nie mam. Kurwa, jak ciemno. Nie mam latarki żadnej? Kurwa mać, idę przed siebie. Czekaj, może ja mam jakiś pistolet, czekaj. Nie no, nic nie mam. Coś słyszę, że coś... Tu można gdzieś pójść. Dobra, jakimś cudem gdzieś doszedłem. Ale ja nie wiem, czy ja dam radę teraz wrócić. Da się kucnąć? Nie. Czekaj. Jaka tu jestem? To jest to same miejsce? Czekaj, bo mnie już pojebało. Czy to się zmieniło? Zajebiście. Okej, dobra, chyba stąd przyszedłem. Klamka. Jezu, jak dobrze, będzie można do nich strzelać. Jeśli coś tu będzie, oczywiście. Mhm. Kurwa, czemu to się nie chce wziąć? No i dobra. Ale ta ręka dziwnie lata. Jakaś amunicja? Kurwa. Nie wiadomo. No dobra. Śmiesznie ta ręka wygląda. Już mam małą czułość, no dobra. Kurwa mać. Lampa mi blokuje. No, tu już chyba nic nie ma innego.
No i dobra. O kurwa, ale lata ręka. Jebane. Ale tu jest wąsko. Kurwa. Nie wiem, czy ja chcę to robić sobie. O, kurwa! Jezu. Chuj, nie wchodzę tam. Pierdolę ten pokój. Ja pierdolę. Oby to była też na 10 minut gierka. Mać. Klon. Ja pierdolę, najgorzej. Kurwa, dobra, idę w ten mrok, no. Wkurwia mnie to światło. Nic tu nie widać. Nie, ślepy zaułek. Na pewno coś tu wyjdzie. Pierdolę. Kurwa, no ja nie wiem, czy ja na coś patrzę, czy nie. Wszystko pozamykane. Do chuja. Czekaj. Zamknięte, zamknięte. Zamknięte, zamknięte. Kurwa, tu jest ciemno. Są jeszcze jakieś drzwi. Zamknięte. Dobra. Trzeba iść przy ścianie. Będę naciskał E cały czas. Też nic nie ma. Dobra, no tu jest clear. Chyba, że tu coś ominąłem, no.
Okej. Bicie serca mi... Nie za bardzo mi się podoba, jeśli mam być szczery. Kurwa mać. Dole. Mać. <laughs> Jezu. Kurwa, nie wiem, co to jest jeszcze straszniej chyba. Już nie wiem, czy jakiekolwiek będzie otwarte. Szczerze. Wygląda, jakby na przykład można było otworzyć. Nie wiem, czy tu można coś zebrać. Czy tu nie ma sensu taka eksploracja? Eksploracja jest. O kurwa mać! Jeszcze ktoś do mnie napisał. Nawet nie zobaczyłem, co to jest. Ja pierdolę. Ach, dobra, jestem. Kurwa mać. Nawet nie wiem, co za gówno przybiegło. Ja idę, zapierdolę to zaraz. Czemu się zacięło? Jebane gówno. Pokaż się, kurwa, chuju. Ci kurwa dam. Tylko się tu pojawisz. Kurwa mać. No dobrze, zaufam. Co to kurwa jeszcze? A, trzeba odblokować wszystko. Okej, okej. Ja pierdolę. Nie będę nigdzie kucał.
Pokaż się, kurwa, cię zastrzelę, no. Kurwa! Zamknij mordę, ja pierdolę! Kurwa, jakie głośne. Kurwysyn. Jebane gówno. Ale mi ciarki przeszły, kurwa mać. Kluczyki jakieś. Pizdu. Kurwa, nie chcę już w to grać. Jakby te kluczyki? Jebany cwel, no. Drze pizdę, no. Straszne. Tu? Okej. Widzę światło czerwone, jak Lany też miał taką latarkę. Nic? Kurwa mać. Nawet nie ma źródła światła, no. Kurwa, te zakręty. O. Miło. Ja pierdolę. Skąd ta straszna muzyka? Jezu. Idzie coś. Coś kurwa tupnęło. Może i nie. Dobra, odkręciłem to do końca? A, to te beczki, kurwa. Dobra, no ale to chyba jeszcze jedną muszę odkręcić. W takim bądź innym razie. Nie wiem, czy mi się chce. No nie wytrzymam. Grać w takie gówna, no. A, to były tylko dwa, okej.
A nie jest. To tak jęczy. Który kurwa tu płacze? Kurwa no! Przeładuj! Kurwa, co z czego on jest zrobiony, no? A! Ja pierdolę. Nie chce mi się w to grać już. Nawet nie mogę tego kliknąć. Może to znak? Mam nadzieję, że to wyjebało. Którego momentu? Nie, no nie chce mi się. Kurwa, strzelam. Może taki rozdział. Nie, nie wiem. To się nie zapisało pewnie nie. O! Jebany! I to ci mało, kurwa? Czemu tutaj jesteś w ogóle? Czemu nie mogę biec? Kurwa, jakiś stół! Dobra, kurwa. Kurwa, nagle tak dużo kul ma ten pistolet. Ja jebie. Dobra, nie poddajemy się. Kurwa, jeszcze? Kurwa, co to za dźwięki, no? Który jeszcze? Idzie? Kurwa, w jakąś panterkę, no. Leży? Ja pierdolę! Kurwa mać! Jezu. Jak tu ich zajebać w ogóle? Skurwysyny. Się drą? Kurwa mać. No retry, retry, no. <laughs> Skurwysyny, chodźcie tu. Czy oni tam czekają?
Gdzie wy kurwy jesteście? Dobra. Dobra, pyk, 3 hity. Leży. Tu jest. Kurwa, czemu to tak macha tu? No nie stresuj się, no kurwa. Leży, dobra, jeszcze jeden kurwa. Ja pierdolę. Kurwa jego mać. O Jezu. Straszne. Dobra, nie ma tu jakiejś lepszej broni w ogóle? Proszę. W nich nie ma dropu? Skurwysyn w panterkę, no. Dobra, no ten drugi to stąd przybiegł. Okej, co się spał. I się pewnie tu skurwysyn kampił. Jebane gówno. Koniec? Brzmi jak wyjście. No kurwa, z czego on jest zrobiony? Jak on? Co on tańczy? Ty, tańczy pierdolony. Kurwa mać. To jest koniec? Czemu on emotki wali na to? Dobra, ile to trwało? Z 15 minut, Boże. Kurwa mać. Koniec. Wracamy do Izaczka. Mogę już w Rocket League montować filmiki, nie chcesz. Dobrze, dziękuję za ten dreszczyk emocji. No i się żegnam. Oby nie do następnego. Nara.